Pospiesz się! O!
Niesmaczne.
A! To Lego! Ale to jest fajne!
trzy, dwa, jeden, zero, jesteśmy na kanale Miss Nicole, a dziś mamy coś wyjątkowego, ponieważ są czyjeś urodziny.
A czyje? Oczywiście naszego ukochanego Żeni. I będziemy to świętować przez całe dwa dni. Dla was to będzie krótki film, ale przygotowaliśmy wiele prezentów, wiele niespodzianek. Przed nami ogromny park rozrywki. Teraz to wszystko zobaczymy, sprawdzimy, a swoją drogą przyjechaliśmy tutaj, do Lago di Garda.
To Mediolan.
Niedaleko Mediolanu.
Niedaleko Mediolanu. Już tu jesteśmy i już zadomowiłyśmy się przy parku. A teraz oprowadzimy Państwa po naszym pięknym domu. Chodźmy, przywitajmy się z Żenią i oprowadzimy Cię z nim po pokoju. Mamy dużą werandę, na której można usiąść i porozmawiać. Tu są okna. Tak, ziemki, to jest nasze wejście do domu. Tutaj możecie usiąść i porozmawiać. Rozmawiać, jeść. A tam mamy torty dla Żeni. Prawdopodobnie skorzystamy z niego szesnastego maja. To w jego urodziny.
Oto co przygotowałyśmy. Wszystko to będzie dla was. Koniecznie zostańcie i obejrzyjcie ten film do końca.
Ogólnie to taki piękny mały aneks kuchenny. Żenia, chodź tu zrobimy room tour. Chodź, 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 chodź. Ziomki, powinniście teraz napisać w komentarzach Żenia, wszystkiego najlepszego i dać mu lajka na jego cześć, bo to nasz jubilat.
Ja poprowadzę dalej, możesz iść.
Nie!
Chodźcie za mną. Teraz pokażę wam najważniejszą rzecz w domu. To toaleta. Ale wydaje mi się, że są u nas dwie, ponieważ Tania ma osobistą. A to pokój Nikoli mój. Jak widzicie, wszystko czyste, schludne.
Póki się nie rozgościliśmy.
A to jest pokój Żeni. Od razu widać, że on tutaj mieszka. Rzeczy są rozwalone. No i z okna można oglądać koparkę.
Ziomki, ogólnie to nie jest dom, to bardziej, no wiecie, taki domek. Jest wielkości takiego kampera. Wszyscy mamy osobne łóżka, a moja mama ma najbardziej królewski pokój. Znajduje się tu podwójne łóżko i toaleta i myślę, że możemy pokazać basen bliżej. Chodźmy. I tak, ziomki, oto nasz mega uroczy i piękny dziedziniec. I tam stoi nasz samochód, jeden jedyny, bo jako jedyni wprowadziliśmy się do jednego domu. Wszystkie inne są puste. Chodźmy, pokażę wam basen. To jest nasz basen. Krótko mówiąc, woda jest bardzo ciepła, więc myślę, że się pokąpiemy. A tak przy okazji, ziomki, zapomniałam wam powiedzieć. Mieszkamy po drugiej stronie od Gardalandu i oglądałam wideo, jakie tam są zjazdy. Słychać tam mnóstwo krzyków. Oznacza to, że możesz tam zajrzeć, przewinąć do tyłu. Naprawdę słychać tam krzyki. Można tam nawet zobaczyć jakąś ogromną wieżę. Czujesz się jak w restauracji, która się wznosi, obraca i opada. Generalnie coś dziwnego. I tak, ziomki, pokazaliśmy wam dom i teraz najciekawsza część. Pojedziemy do Gardalandu. Krótko mówiąc, nie mogę się doczekać, bo wydaje mi się, że będzie straszniejszy niż Disneyland. Byłam w Gardalandzie prawie siedem lat temu, ale już nic nie pamiętam, więc muszę to ogólnie odświeżyć. I tak, kochani, jesteśmy już w Gardalandzie.
W Gardalandzie, jesteśmy w Gardalandzie.
Nie jesteśmy w stanie już nic poprawnie powiedzieć.
Krótko mówiąc, zobaczcie, jak tam jest pięknie, jakie są drzewa i kule. Chcę już tam pojechać.
Patrzcie na tę restaurację!
Dobra, ziomki, szybciutko bierzemy bilety i ruszamy! Woo!
Ziomeczki, czekałem na to trzynaście lat!
To naprawdę fajne, bo tutaj możemy zobaczyć wszystkie lokacje z kreskówek. Są też Suzy, Pepe i George. Krótko mówiąc, idziemy!
To jest tata świnka. To nie jest tata świnka. A kto, brat George?
Ziomki, spójrzcie na twarze tych ludzi. Najwyraźniej czują się źle, ponieważ właśnie opuścili tam to wzgórze.
Tak, i tam pójdziemy.
Nie, chcę iść tam, jest...
Nie, patrz!
No, no dobra, to solenizant.
Ja nie chcę!
Wszystko będzie dobrze. Szczerze mówiąc, sama nie jestem tego pewna, ale wszystko będzie dobrze.
Żenia nie chce. <laughs> Żenia się boi.
Ziomki, zobaczcie, jaką ona ma zabawkę. O, rety.
<laughs> Głowa mi pęka od tych wszystkich przejażdżek!
Wszyscy mają czerwone uszy.
Dlaczego są takie czerwone?
Bo są całe poobijane!
Ogólnie, gdy zaczęliśmy zjeżdżać w dół, tempo przyspieszyło. To po prostu straszne tyle adrenaliny.
Tak czy inaczej, obiecałam wszystkim, że ten zjazd nie obróci się do góry nogami. No ale...
Zdarzyło się z dwa, trzy razy.
Oszukałam, nie wiem jak to się stało.
Teraz chciałabym po prostu wejść do jakiegoś tematycznego pokoju i tylko pospacerować.
Chodźcie, idziemy tam! Lecimy!
Jest to zjazd, który wchodzi całkowicie do wody, czyli aż do głowy i wszyscy będziemy mokrzy. Dlatego nie będę wkładać kurtki do szafki, ale będę w niej.
To zjeżdżalnia dla dzieci, ona nie wchodzi do wody.
A nie?
Wow!
Ogólnie idziemy teraz na zjazd pod górę i to będzie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
rany.
Tak.
Ja nie chcę tam iść.
A ja chcę.
Ja chcę iść tutaj, ale oni chcą iść tam.
Ogólnie jest tu wiele różnych motywów, takich jak świnka Pepa, ziemia. Tu jest Rio Bravo, jest tu na przykład bank.
I z jakiegoś powodu stoi tutaj koń. To najlepsze urodziny w moim życiu! Tania kazała mi powiedzieć, że to najlepsze urodziny w moim życiu!
Ludzie lubią takie zjazdy. Oni po prostu, widzisz, oni prawdopodobnie idą na śmierć, sami, dobrowolnie. Tak, jasne, płaćcie za to, a ludzie za to płacą.
Jak się bawicie?
No i został zatrzymany i no, wszystko w porządku. No co, wszystko w porządku.
To jedyna kolejka górska, którą wszyscy możemy przetrwać.
A co się dzieje? Nicole!
Jedziemy, jedziemy! No dawaj! Jest leciutko! Aha! <laughs> Stop, stop! <laughs> No więc, znaleźliśmy urządzenie, którego szukaliśmy. Tutaj, tutaj. To zamrożony sok, który wlewa się do tego. I pijesz to i cieszysz się wspaniałym Disneylandem. Chyba mam ochotę na Coca-Colę, cytrynę i... fragolę. Kurczę, myślałem, że to będzie bez smaku, ale to jest takie smaczne!
To jest bardzo smaczne. Podoba mi się. Dobra, możemy dalej zjeżdżać. Ziomki, wow, spójrzcie, co to za góra, o Boże! O kurczę, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. To kino cztery D, w którym zbudowali figurki cztery D.
W końcu dotarliśmy do Lego! Ziomeczki, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, ile zajęło zbudowanie tej figury.
Zobaczcie, jak to wszystko jest fajnie zrobione. Wow. Myślę, że to wszystko jest zrobione na super glue.
Ziomki, to ten zjazd.
Tak, to ten zjazd z aquaparku.
A co wy tu robicie?
Woda nam się skończyła. Prawie na każdej ścieżce są takie studnie.
Tak, wyobraźcie sobie, że jest woda pitna, którą możecie wlać do dowolnej butelki, którą macie.
I tak, ziemki, postanowiliśmy spróbować szczęścia i spróbować trafić taką zabawkę. I teraz sobie zagramy. Zasady gry są bardzo skomplikowane, więc nie będę wyjaśniała. Po prostu gram.
Najważniejsze, żeby celnąć do pudełka. Nicole chciała zabawkę, a ja jako mężczyzna i to, że są moje urodziny, spróbuję szczęścia.
Prawie.
Mógłbym spróbować szczęścia, ale obok mnie stoi mała rzecz, która mi tu uniemożliwia. Dobra, siomeczki, nie wygraliśmy zabawki, ale to nic. Najważniejsza nie jest wygrana, ale żeby próbować, tak mówił mój nauczyciel od angielskiego. Teraz na zjeżdżalnię wodną.
Ziomki, jak dotąd jest to najlżejsza rzecz, jaka była w tym parku. Po prostu poleją nas wodą, ale ten wulkan nie wygląda zbyt dobrze.
Żenia, Żenia, jak się czujesz? Jak tam twoje urodzinki?
Bardzo mi się podoba.
Tyle, że nie wygrałeś zabawki.
Bardzo mi się podoba. Po prostu osoba przed nami naprawdę zrobiła to porządnie i wygrała. <laughs> Dlaczego ty wstałaś? Jak strasznie! Moja nauczycielka od matmy tak krzyczy. Tak. Przysięgam, tak właśnie brzmi nauczycielka od matmy.
Tak burczy w brzuchu u Bogdana.
Aaaa! <laughs>
No mokro, mokro. Teraz idziemy na kolejną bardzo, bardzo trudną kolejkę, ponieważ dosłownie zalewa cię od stóp do głów.
Normalnie.
Normalnie, normalnie, cała kamera zalana, ale normalnie, normalnie.
Gorzej było się śmiać, kiedy zdjął kaptur, więc zaczęłam go ponownie zakładać, bo czułam się...
To jest straszne! Uuu!
Teraz będą nas polewać wodą.
Ktoś filmuje!
Filmuj, Żenia!
Ziomeczki, postanowiliśmy się zemścić. Tak, po Gardalandzie musimy się odświeżyć.
Ogólnie to tylko urodziny Żeni i chcę ci dać prezent. Pływanie w basenie.
Skoczę po dwadzieścia tysięcy polubień. Dajcie mi prezent, dwadzieścia tysięcy lajków. To będzie super. Ale jest zimno! Nie jest zimno! Wskakuj!
A, zimno! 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 A!
Oj, tam dasz radę. Dawaj, Żenia, wskakuj do nas. Patrz, od razu ucieka.
I tak, ziomki, teraz najciekawsza część. Prezenty. Za chwilę Żenia wyjdzie z domu i rozpakuje prezenty. No dalej, dalej, wychodź. Ostrożnie.
Gdzie są moje kapcie?
Odwróć się, odwróć i otwórz.
Wow, a co ich tak dużo?
Możesz usiąść i rozpakować. Są od nas i nie tylko od nas i od kogoś innego. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, najpierw chcę to rozpakować. Jak to rozpakować? Rozwalę to z pięści!
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie teraz. Niech to będzie ostatni prezent, bo jest tam coś ciekawego.
Dobra, najpierw rozpakuję ten. To najmniejszy ze wszystkich prezentów.
Oglądam to ze łzami w oczach, bo wiem, jak ciężko było to spakować.
Wiem, od kogo to jest.
Dawaj, mów. Od kogo to?
To od Żeni.
Nie.
Od mamy.
Perfumy? No jasne, że od Żeni.
Ziomeczki, to perfumy Chanel i nie wiem od kogo.
Powiedział, myślmy logicznie i wymienił wszystkich.
Babcia?
Tak.
Babcia dała mi perfumy? O, wow.
Powąchaj, powąchaj. O, są ładne.
O. Dobra, otwieram następny. To będzie najłatwiejsze.
Nie, zostawmy to na później, ponieważ ten prezent pochodzi od tajemniczego wielbiciela lub wielbicielki. I chcę, żebyś otworzył go na samym końcu i zgadł, kto może być twoim wielbicielem lub wielbicielką.
To otworzę to.
Dawaj, otwieraj.
To czapka!
Fajna czapa.
I tu jeszcze zobacz, co jest.
To są...
To są slipy!
Myślę, że to od Nicole.
Nie.
Od ciebie.
Tak, ale to jeszcze nie wszystko ode mnie.
W ogóle to chciałem taką, tylko w innym kolorze. To nie zwykłe majty, to od Armaniego.
Dawaj, zetknijmy się czapkami. Nie tak!
Teraz mamy z Nicole pasujące czapki, tylko ona ma New York, a ja mam L A.
Los Angeles.
Dobra, teraz chcę otworzyć ten.
No dawaj, dawaj, otwieraj.
Nic nie widać, nie patrz, po prostu otwórz.
To będzie Lego, to będzie Lego! No dalej! To na pewno Lego, tylko ciekawe co za Lego. Myślę, że to jest od Nicole.
Nie.
Od ciebie.
Tak!
Tak? Nawet wiem, dlaczego dostałem to od Żeni, bo byliśmy kiedyś we Francji i weszliśmy do sklepu Lego i powiedziałem, kurczę, naprawdę chciałbym Lego.
O, to taka <laughs> para na milion.
A ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, Żenia nie odgadł jeszcze ani jednego prezentu za pierwszym razem. Czy pójdziemy dalej? Może w końcu się uda.
Tak.
To teraz ten.
Dawaj.
Najdziwniej zapakowany prezent.
No, bo to tak jakby był zapakowany, wiesz.
Czynkali! Czynkali!
Albo cukierki Ferrero Rocher.
Prrr.
No, jest nawet ładnie zapakowany, tylko chyba ktoś go kopnął parę razy.
A sprawdź, weź, otwórz. Znajome, co?
Tak, Nicole ma taką samą.
Mam taką samą koszulkę i zdecydowałam, a dokładnie najpierw kupiłam ją Żeni, a potem pomyślałam, że będę zazdrosna. Poszłam i kupiłam taką samą. I teraz mamy pasujące z Żenią.
Ja wiem od kogo to. To jest od Nektara.
Tak, oczywiście, podchodzi od Nektara. Nazywa mnie Nektarem, bo jestem nektarem.
A to jest zestaw Jordan.
Wow!
Jak myślisz, od kogo to? Od kogo to?
Od mamy.
Tak, od mamy.
Tak, brawo!
No miałem fajne buty, które dostałem na swoje ostatnie urodziny, ale no wyrosłem z nich i teraz mam nowe.
Są bardzo piękne, bardzo piękne, podobają mi się.
A to jest największy prezent w całym filmie! A, no dobra, czekajcie tylko... No dobra.
I jeszcze coś z Jordana?
Niezłe laczki!
Żenia sobie właśnie nowe kupił.
No właśnie, kupiłem sobie nowe. No to będę miał dwie pary. No dobra, okej. Torba, torba Jordan.
Ogółem jest to bardzo potrzebna rzecz, ponieważ ta torba jest bardzo wygodna.
I wiem, od kogo to jest. To od Tani. Bo jest tutaj laptop. Na sto procent. To naprawdę laptop od niej.
A Żenia opowiedział mi całą drogę. Tania, chcę Windowsa, chcę pobrać kilka gier, chcę tylko laptopa, to wszystko. Wiesz, że z niego nie korzystam, dlatego przy całej tej górze prezentów mamy także laptopa.
A to co?
Jak myślisz, od kogo to?
Podejrzewam, że jest to kolejny prezent od Tani.
Nie.
No to... Od kogo to może być? Od Nicole?
Uuu! Tak, to ode mnie.
Serio?
Tylko nie! Nie musisz tego robić. Nie, nie! Dziękuję!
Bardzo ci dziękuję.
Od tajemniczego wielbiciela lub wielbicielki. Po prostu to rozerwij.
Ciekawe od kogo.
No, Nintendo masz? Potrzebujesz gier?
Ale to jest super! Właśnie grałem w Genshin Impact. To taka podobna gra jak Zelda, ale chciałem właśnie Zeldę, ale potrzebowałem Nintendo Switch. Ziomeczki, napiszcie w komentarzach, kto mógł mi dać tę grę. Jestem bardzo ciekawy, kto to mógł być. No co ty? Teraz rozwalę to rękami, ale mam też tutaj taki kijek i młotek.
Ostrożnie, tam są moje okulary!
A!
Moje okulary od Versace!
A! Aj, aj, aj!
Cóż, Żenia, twoje prezenty są w środku. Jest ich co najmniej trzy lub cztery i musisz je znaleźć.
Już znalazłem.
Dawaj, otwieraj.
Znalazłem to tutaj. O, leży taka tutaj żółta rzecz. Forsa! A, forsa! Wow!
Szukaj dalej.
Daj to tu, daj to tu. Tutaj też forsa! Oho.
Może powinieneś szukać dalej, może tam jest coś jeszcze.
Co? A, tutaj. Wow!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Żenia! Woo!
Nie zgadłeś, od kogo to było.
Od mamy.
Oczywiście, że od twojej mamy! Że nie rozumiesz, że to wszystko tylko dla filmu, więc no, no daj to tu. Żarcik. <laughs>
No dobra. O, wy żartownisie wy! O, właśnie takie dostałem Lego i zobacz, co potrafi. Chodź, Nicole. O, tam, dawaj.
Gdzie to jest?
Widzieliście? Strzela! I w ogóle bardzo mi się podoba to Lego. Skoro skończyliśmy budować Lego, to wybierzemy się do restauracji, czyli do sushi baru. Lecimy! Ziomeczki, bardzo chciałem na urodziny japońską kuchnię, ponieważ jest nieograniczona. Jesz, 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 jesz. A na koniec niewiele płacisz. No zobaczcie, przynieśli tu wiele, ale tak naprawdę niewiele zostało, bo wszystko zjedliśmy jakoś w trzy minuty.
A ja z kolei chcę wznieść toast za Żenię. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę ci, żebyś nie był szkodliwy, żebyś słuchał swojej mamy, żebyś odrabiał lekcje, żebyś nie jadł za dużo, żebyś był szczęśliwy i robił to, co lubisz. Za ciebie.
Wow!
Ejo.
Gdzie twoja woda?
Uhuhu.
Wow!
I tak, ziemki, jesteśmy już w domu. Po całej podróży jesteśmy trochę zmęczeni, ale jesteśmy w domu, jesteśmy szczęśliwi, choć trochę zdenerwowani, ponieważ urodziny się już skończyły.
Mam trzynaście lat i właśnie kończę tort.
trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić i napisać w komentarzach, jakie jeszcze filmy chcecie zobaczyć na naszym kanale. A my uciekamy, pa pa!
Pa, pa!